W tym filmie używałem wędki, czyli nowego eventowego przedmiotu na BoxPvP na anarchia kropka g g. Pokazałem wam, jak ona działa oraz ją po prostu przetestowałem. Jest to jeden z najdroższych przedmiotów i jeżeli chcecie więcej odcinków, gdzie testuję różne rzeczy, to zostawcie do końca dnia sześćset lajków, a już jutro pojawia się kolejny mocny odcinek. Miłego oglądania. Siemano widzowie, także my jesteśmy już w Minecrafcie i tak jak już wiecie, będziemy dzisiaj testować wędkę. Jest dzisiaj ze mną Pawełek, który również ma wędkę. Napisał do mnie, czy nie chciałbym z nim te- przetestować wędeczki, także no razem z Pawełkiem przetestujemy wędkę, co i jak, jak to w ogóle śmiga. No i event już trochę trwa, ten event wakacyjny już jest parę dni na serwerze, no i wiecie, już niektórzy gracze właśnie podropili te wędki. Ja, ja między innymi również dropnąłem taką wędkę w ostatnim odcinku, jak nie widzieliście, to sobie zerknijcie. No i właśnie Pawełek, powiedz mi, jak ty dropnąłeś tą wędkę?
E, kupiłem na rynku.
O, właśnie, za ile ją kupiłeś? To też jest ważne, no.
pięć bilionów dwie kupiłem.
pięć bilionów! Ja pierdzielę, a ile ona teraz jest warta na rynku? Poczekaj. Jest jedna wędka, dwadzieścia pięć bilionów tu ktoś wystawił. Ej, bez kitu jest chyba, nie, jest jeszcze, a nie, to jest zwykły fishing rod, żeby się nie, nikt nie nabrał. Pamiętajcie, uważajcie na to, bo zwykły fishing rod to nie jest ta specjalna <clears throat> wędka. Eee, a widzę, że zwykłe wędki to powystawiali, ale te, te, ta jedna, jedyna wędka jaka jest, to jest za dwadzieścia pięć bilionów, także sami widzicie, jest to giga drogi przedmiot. No, e, tak widzę, Pawełek, że też masz takie sety jak ja w sumie, mamy takie same sety. Nice.
No, ale mieczyk słabszy.
A, no mieczyk, ale tylko jeden, to wiesz, stary, na luzie sobie ogarniesz, myślę. No, ale dobra, teraz jak działa ta wędka? Bo ty już pewnie ogarnia, ogarniasz, ja jeszcze totalnie, stary, nie ogarniam, jak to działa, tak szczerze, nie? Tak totalnie, totalnie. Czekaj, aż podlecę na strefkę. Chodź najpierw sobie, nie wiem, zobaczymy, bo to, czekaj, bo to się, nie się jakoś da tak fajnie skakać, tak mi się wydaje, w sensie tak jak patrzyłem na tym podglądzie.
E, ogólnie to wystarczy ją wziąć i cyk.
A, i coś takiego, ej, zarąbiste. I co, i to tak normalnie działa?
Ale, no, ale ogólnie to na przykład jak ktoś wolno zmienia klatę na L, to może się odlecieć cyk. Tak. Tylko że teraz mnie nie wybije.
A, teraz się nie wybiło, no dobra, ale czekaj, na przykład ja chciałbym wejść sobie na to złoto. Ej, co jest? Nie chce mi się... Czekaj, jakoś dziwnie to strasznie. Kurde, jakoś... A, ej, poczekaj, poczekaj, bo to... A może? Może to...
Spację chyba musisz trzymać.
A, dobra, spację.
Nie wiem.
Ło, ej, dobra! Jak to... Ja pierdzielę, ej, mocne to jest ogólnie. Mocne to jest, bo z tego łatwo dzięki temu z kołeba chyba wyjść. A z ko... na przykład ta... przy kołebach to się buguje, czy nie?
E, chyba z kobłębów się nie da wylecieć. Nie da się.
Nie da się? Poczekaj. Nie no, ej, bez kitu, buguje się przy kobłębie. Ej, masz rację. Dobra, Mythbuster stary przy kołebie się buguje, ale teraz tak. A jeżeli bym miał kobłęba na przykład na... Czekaj, jakby był kobłęb tak zrobiony, patrz, w ten sposób, to myślisz, że się zbuguje?
Na głowę.
O! Ciekawe.
E, jak to naciśnie, to wtedy.
E, ej, jak, jak co? Jak to się wtedy zrobi?
E, shift plus spacja i wtedy musisz zbudować.
A, okej, czekaj, spróbuję, spróbuję. A, bo ty sobie rozkopiesz, dobra, czekaj, ja też spróbuję z tego kobłęba, poczekaj, no i... A, ej, czekaj, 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 myślę, że się da, tylko muszę to dobrze zrobić. Ale w ogóle ile jest cooldown tej wędki? Patrzyłeś? O, o, o ej, da się! Da się, da się, da się, da się.
Podejrzę dziesięć sekund.
Ej, fajne, także widzę, to jest zarąbiste pod kątem wychodzenia i to się w ogóle nie psuje, ta wędka się nie psuje, nie?
E, psuje się, ale powoli.
Nie, no bardzo powoli, bo ja mam w ogóle jeszcze zero, zero w ogóle użyć na tej wędce, a już trochę ten. O, to jakiś ziomeczka, czekaj, o, go bombłem, czeku, za połowę H P ten miecz trzydziestka bombi, czaisz to? Mocno.
No on jest O P, ale moim zdaniem się go nie opłaca, bo będzie
Nie, no jest giga overpay, stary, jest giga over, overpay ten mieczyk. Dobra, otworzymy sobie, masz jedno pudło, otwieramy sobie po jednym pudle. To są te też eventowe rzeczy, widzę, wakacyjne pudło, zobaczymy, co komu dropnie, uwaga. Cobweb szesnaście, u ciebie?
e, puste.
Ha, no i widzisz, dobra, czyli lepsze, ale to tak samo, kurde, w sumie cobwebów szesnaście to jest, no i tak słaby drop, strasznie.
No.
Giga słaby. No i w ogóle widzowie mam takie rozgwiazdy śmieszne. No i to jest do tego, żeby sobie wymieniać właśnie na klucze wakacyjne, także też jest super, że ta aktualizacja się pojawiła. A w ogóle co sądzisz o tym, że da się stawiać cobweby na strefie bez elytr, stary? Bo ja uważam, że nie powinno się tutaj dać stawiać cobwebów.
E, nie, to jest bardzo fajne, bo na przykład tutaj są te trapy takie, chodź pokażę ci te trapa, z którego się wyjść nie da.
Trapa?
No, te trapa.
Poka, dobra. Zaraz, zaraz zobaczymy, ty, a skąd ty znasz w ogóle? O, w ogóle, ej, doda się tutaj... Ej, czekaj, jakby, czekaj, zmienię na klatę. No, Elka mi znikła standardowo, jak na strefie bez elytr. No, gdzie niby się nie da wejść, poka.
E, wyjść się nie da.
Znaczy wyjść, sorry, sorry, sorry. A tutaj!
Tak.
Dobra, ej, to ja wiem o tym, nie? Że tu masz takie miejscówki, takie patrz. Pokaż, czekaj. Ej.
No jak tu wejdziesz z typem i nie bę-, i ten typ, co cię bije, nie będzie skakał, to tylko wędką się da wyjść, ale y, jeszcze kolega może zabudowywać od góry.
Ej, bez kitu. A nie da się przez klocek tą wędką przeskoczyć, nie?
Nie da się, nie da się.
Wow. Ej, zarąbiste to jest, stary. Ta wędka, ja się czuję jak taki Spider-Man trochę, nie? Tak szczerze. Dobra, czeku, na dach tego. Krusty Kraba. Da się wejść na dach tłustego kraba? Da się na stówę.
Właśnie mi puści.
Da się na chillku, zobacz to! Stary, w życiu tu nie byłem, bo chyba się nawet nie da tutaj wejść inaczej w inny sposób. No chyba, że budować drewnem się, chyba tylko w ten sposób. Nie no, kozackie. Ej, to jest giga spoko, widzowie, ogólnie, nie? Giga spoko. Ja pierdzielę. A w ogóle ty, ty masz ulepszony ten? A masz ulepszony ten, y, perki na maksa.
E, nie, tylko serce mam, nie stać mnie.
Tylko serca? Nie masz dodatkowego dropu?
E, tylko e, drugi level, ja biedny.
A, czaję. O, tam jest jakiś Franek. Ty, bierzemy tego Franka? Tylko on ucieknie, on ucieknie.
Ale to też ma. A, to mój, to mój sojusz.
A, siema Franek. Elo. Kurde.
On mi napisał chwilę temu, czy cię terapuje.
<laughs> No to nieźle. Patrz na Franka, nie? Nice Franek. Franek agresor, nie? Franek wojownik. No i G, ale stary, powiem ci ogólnie, jestem zdumiony, że coś takiego dodaje. Bardzo fajna rzecz. I powiem ci, że naprawdę fajny update, tak szczerze. Ko Czasami się to buguje trochę, ale ogólnie jest bardzo fajny update z tą wędką. Uważam, że wędka surfera to jest tak samo trochę jak lizak, nie? Fajny przedmiot po prostu, fajnie, że jest.
E, ale ja sobie kupiłem dwie, bo lecę na wakacje na dwa tygodnie, co nie? I one
Ło, pa, jak mnie wydupcyło!
I one przez ten czas będą znacznie droższe. Będą więcej.
No mi też się tak wydaje, że te wędki będą giga droższe. Już teraz w tym momencie masz, stary, na rynku za dwadzieścia pięć bilionów, nie? Wędka za dwadzieścia pięć B, ja pierdzielę. Także widzowie, no co, my teraz po-, poszukamy jakichś fragów, polatamy trochę, może się uda kogoś zabić i zaraz zobaczycie jakieś fajne tutaj może akcje z tą wędeczką, nie? Dobra, e, gdzie ty jesteś, stary?
E, ja jestem teraz C H cztery pod spawnem, tutaj jest strefa.
Pod spawnem C H cztery, dobra, idę do ciebie, nie? Idę do ciebie, zobaczymy w takim razie ten, sprawdźmy w ogóle, co tu się dzieje. Eee, czekaj, no i dobra, teraz tak, ukośnik C H...
Aha. Nie wiem, jakiś...
Opa! Dawaj tego chłopa. Ja mam tego. Czekaj, bo on...
Wbija się w niego, wbija się w niego.
Ja, ja nie mam resetów, żeby... O, dobra, ale to czekaj, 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 bo... Aha, co jest?
Na spawna poszedł, nie ma antylogoutu.
Jak? Jak nie ma antylogoutu?
Nie ma anty... Normalnie.
Co?
No to wyłączyli.
Wyłączyli antylogout? I...
No, ale to chyba y, tylko na chwilę.
Co ty gadasz? Ale że teraz nie ma... Co jest? Nie ma antylogoutu? Ej, naprawdę nie ma antylogoutu. Daj tego naleśnika.
No słaby jest liga.
Dobra, ej, trochę mu bijemy, stary, razem. Dobra, elo, człowieku.
Masz wiadro, masz wiadro przy sobie?
Maśniutko, maśniutko. Ej, no on chce mi kratkę robić, nie? Bez kitu. Ej, czekaj, ja tą wędką ja wyskoczę? Ej, nie wyskoczę tej, z tej, z tej wędki. Ale mnie wzięli teraz.
Pójdź sobie na spawna, już nie będzie.
Ja.
Pójdź na spawna.
Spawn? Ty, bez kitu.
No?
Nie gadaj. Ej, nie da się na spawna.
No? Jak nie da się?
No nie da się.
Wypuścić?
Ej, co jest? Poszedłem na spawna! <laughs> Ej, nie, dobra, co jest grane? X D. <laughs> Nie, no co jest? Ej, co jest z tym C H? Nie, dobra. <laughs> Nie, dobra. <laughs>
Nie, to na każdym C H, bo y, nie wiem, czy to przez to, że ten event jest i dużo graczy, czy po prostu no.
Nie no, to jest jakiś błąd, stary, na pewno.
Bo
Nie, dobra, ej, co jest grane w ogóle, nie? Mocny temat, mocny temat, słuchaj. Ja pierdzielę, nie? Ej, dobra, ale...
są na reset.
Co?
Hona strefa bez L tutaj się biją, C H cztery.
Dobra, idę w takim razie, pomagam ci. Gdzie ty jesteś?
Strefa bez L C H cztery.
Ale tutaj pod spawnem też się widzę leją.
Ucieka. A wędką
O, leje mnie ten naleśnik. Ten naleśnik mnie tutaj leje. Pa, a ja robię tak. Pyk i elo wędeczką. Siemanko. <laughs> Nie no, śmie śmieszni są, śmieszne są chłopaki, śmieszne są.
<laughs> I pójdziesz na spawna. Niesamowite, niesamowite, ja pierdzielę, nie? <laughs> Nie, no to jest mocne, mocne wciul to jest. To jest giga, giga szefowe. O, jest chłop w cobwebach. A, on szedł, aha, se wszedł. Nie ma w ogóle, ej, da się wchodzić jak jest, a no tak, bo nie ma antylogauta, to można po prostu wchodzić na strefę. Aha, iks de. Ciekawe.
E, chodź tutaj, e, C H cztery przed spawnem, tutaj chłopy są.
Jestem, jestem, właśnie tutaj jestem, koło ciebie, stary, koło ciebie jestem. Koło ciebie, bratku, tutaj, tutaj stoję i się klepę. O, widzę, że budujesz, domek mu budujesz. Mocne.
No i poszedł sobie na spawn. Dobra, wbiłem się.
<gasps> Zabiłem chłopa! Ja pierdzielę, ale dostał w ciry. Dobra, nara. Co tu jest? Ej, dobra, golden apple jakieś. Ej, dobra, mnie chłop leje jakiś. A to banan, a to ten chce się lać. Dobra.
Ja się tu biję z tym naleśnikiem w domku.
Z tym, ale on i tak ci lognie, nie? Ten naleśnik i tak ci raczej lognie. O kurde.
On chyba nawet
Mam gościa. No kurna, on ma małe hity, znaczy małe te hitboxy. Nie, miał małe hitboxy i go nie, nie ubiłem go. Nie mogę, no, najgorzej. Ty, masakra, <laughs> Pawełek, jak są te małe hitboxy, to ciężko jest trafić. Nie, no ciężko jest trafić, stary, jak masz tak małe hitboxy, to jak wiesz, jak ktoś na L C się zbuguje i ci lata, nie?
No ale przydałoby się kogoś zabić pod kątem.
No ja, stary, już zabiłem, nie? No już mam, czeku, sześćset dwa fragi na serwerze, czaisz to? sześćset dwa fragi.
Ja mam sześćset dwadzieścia dziewięć.
O, no to też ładnie, ty, elegancko. No, ale jak sami widzicie, widzowie, ogólnie patrzcie to, tu są na przykład jakieś, ko- nie wiem, macie tutaj na przykład domek przed sobą, nie macie gdzie biec, o, pyk, nad domkiem, człowieku, pyk i Spider-Man, człowieku, nie? Nie, dobra, ta wędka ze Spider-Manem to jest najlepsza rzecz na świecie, nie? Szczerze, giga kozak jest ta wędeczka. Okej, jestem, jestem, w stanie, jestem ciekawy, czy na przykład tego kraba jestem w stanie wskoczyć na niego, pa. Uciekam, ej. O, no dobra, trochę za późno zrobiłem, ale ogólnie wskoczyłem na kraba, nie? Na luzie sobie. Chłop musiał w L C wlecieć za mną, żeby w ogóle wskoczyć na niego. A, no i mamy wakacyjne pudło. Otworzymy sobie jeszcze wakacyjne pudło, bo dropłem. Także otwieramy wakacyjne pudło totem i puste. Także takie liche to wakacyjne pudło, no ale wiecie jak z tym jest. To jest takie, że zazwyczaj jest takie... No i chyba najfajniejszy drop to jest chyba rozgwiazda z tego, tak mi się wydaje. Co myślisz, Pawełek, o tym? To jest chyba, chyba rozgwiazda to jest najfajniejszy drop z tego, nie?
E, no albo epicki kluczyk też. No,
A, właśnie, bo jeszcze kluczyk może dropnąć. No to prawda, epicki kluczyk byłby fajny. To prawda, epicki klucz mógłby być fajny. O kurde, jaki to jest młyn stary, nie? O, fuck, jest! Hitnę go! Nie! Jedno H P ma! No nie! Tak!
Zobaczyli cię, to się podnieśli i się fokusują.
Nie! Nie! Jedno H P miał! Nie, <laughs> a ktoś inny go dobił. <laughs> Ja pierdzielę, ale jest zamieszanie i zadyma, nie, na tym C H. Mocne, mocne, ale ta wędka jest O P, także patrzcie, gonią mnie oni wszyscy, za mną latają, patrzcie, to ja robię tak, pyk i elo, i czeku nad diaksami i zobacz, i se lecisz dalej, nie? I bez fall damage'u, coś pięknego, nie? Nie, no piękne to jest, piękne to jest. Uważam, że ogólnie to jest zarąbisty item, szczerze, zarąbisty item i, i klasa, nie? I tylko z tego korzystać. Pa. Pyk i na ten. O, prawie skoczyłem. Prawie wskoczyłem, było blisko. Nie, no mocne to jest, mocne to jest ogólnie, strasznie widzę. Jak sami widzicie, ta wędka naprawdę robi robotę. Jestem ciekaw, czy na przykład, o, czekajcie, idziesz sobie tutaj, pa, oni mnie gonią, gonią mnie, ja robię tak, pyk i pyk, człowieku, i o, i lecę sobie na przykład tutaj, nie? O, i w tę stronę. <laughs> Nie no, ta wędka nawet ma taki cooldown, że jak użyjecie jej dobrze raz, to potem normalnie, jak dobrze polecicie, to o, zaraz opa, pa, oni będą musieli wyskoczyć, a ja pak, pyk! I oni będą musieli wchodzić po schodkach, a zobacz, ja od razu jestem. Klasa, nie, wędeczka, coś pięknego, szczerze. Coś pięknego, no i patrz, o, nie, jestem w kobłębie, jestem w kobłębie najgorzej. I robię spawn i narka. No, także widzowie, jak chcecie więcej odcinków, to zostawcie dużo lajków. Paweł, dziękuję ci bardzo, przetestowaliśmy wędeczkę, jak widzicie, fajna jest ta wędeczka, grajcie sobie na nowej Edzie, bo naprawdę warto. Także co, trzymajcie się i siema, nara.